Spójrzmy teraz na takie zadanie. Otóż funkcję kwadratową mamy zapisać w postaci ogólnej. No i tutaj, jeżeli spojrzycie sobie na podpunkt A, to na pierwszy rzut oka powinniście zauważyć, że jest to wzór funkcji kwadratowej podany w postaci kanonicznej. No bo postać kanoniczna ma taki wzór: y równa się a, x odjąć p do kwadratu, dodać q. No i faktycznie ten wzór wygląda jak nasza postać kanoniczna. My byśmy chcieli mieć postać ogólną, czyli postać ogólna z kolei wygląda w ten sposób. Mamy ax kwadrat, dodać bx, dodać c, gdzie oczywiście a jest różne od zera. Czyli co my musimy zrobić? Musimy wykonać wskazane działania. Czyli jeżeli sobie jeszcze raz może ten wzór tutaj zapiszmy, czyli y równa się dwa, mamy x odjąć cztery do kwadratu plus trzy, to zauważcie, że cały ten nawias podnosimy do potęgi drugiej, czyli tutaj mamy wzór skróconego mnożenia. I to będzie ten wzór. A odjąć b do kwadratu, otrzymamy z tego a kwadrat odjąć dwa a b, no i dodać b kwadrat. Czyli tak, przepiszemy sobie na razie tą dwójeczkę, otworzymy nawias, ponieważ tego nawiasu nie musimy zapisywać wówczas, gdy podniesiemy sobie nawias do kwadratu, a następnie wszystkie wyrazy z nawiasu pomnożymy przez dwa. Czyli na razie będę tylko podnosiła do kwadratu, dwójkę zostawiam, czyli nawias także musi nam pozostać. Mamy wzór, czyli x do kwadratu to x kwadrat, odjąć dwa razy a, czyli dwa razy x razy b razy cztery, czyli dwa razy x razy cztery to będzie osiem x. No i dodać b kwadrat, cztery do kwadratu to będzie szesnaście, no i jeszcze plus trzy. W kolejnym kroku mnożymy cały ten nawias, wszystkie wyrazy przez dwójkę, no i wtedy już nawiasu zapisywać nie trzeba. Czyli mamy dwa x kwadrat, odjąć szesnaście x, dodać trzydzieści dwa, no i dodać trzy. Oczywiście trójki nie mnożymy przez dwa, no bo ta trójka nie znajduje się w nawiasie. No i jeszcze musimy zredukować wyrazy podobne, czyli mamy dwa x kwadrat, odjąć szesnaście x, no i dodać trzydzieści pięć. No i tutaj zauważcie, że otrzymaliśmy już funkcję, czy wzór funkcji kwadratowej w postaci ogólnej. Dokładnie to samo należy wykonać w podpunkcie B. Może spróbujcie sami, a później zobaczcie, czy wszystko poprawnie zostało przez Was obliczone.
Znowu, najpierw mamy tutaj wzór skróconego mnożenia. Który to będzie wzór? No mamy ten wzór z dodawaniem, czyli a dodać b do kwadratu to a kwadrat dodać dwa a b, no i dodać b kwadrat. Nasze a to będzie x, a b to będzie cztery. Minusik przepisujemy, czyli jeszcze nawias nam pozostanie. Mamy tak, a kwadrat, czyli x do potęgi drugiej to x kwadrat, dodać dwa razy a razy b, czyli dwa razy x razy cztery, czyli osiem x, no i dodać b kwadrat, czyli szesnaście, odjąć trzy. Następnie ten minus spowoduje nam zmianę znaków wyrazów w nawiasie, czyli opuszczając nawias mamy minus x kwadrat, odjąć osiem x, odjąć szesnaście i odjąć trzy, czyli y to minus x kwadrat, odjąć osiem x, odjąć dziewiętnaście. No i tutaj mamy wzór funkcji w postaci ogólnej.